Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj już jest no wieczór, jest dokładnie godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści osiem, jak widzicie. No i trzeba tutaj pouzupełniać parę rzeczy u kur. Natomiast pokażę wam stan jajek. Mamy na razie dziewięć jajek. Kacze jeszcze. Nie wiem, czy wam mówiłem. Chyba nie, nie mówiłem, ale kaczka się niesie. Zniosła już chyba pięć, ja pięć jajek zniosła, tak? Dokładnie pięć jajek. Ja już je tutaj zamknąłem chwilę temu. Wody, paszy pouzupełniałem. Wiem, syf jest, słomy brak praktycznie, więc no niestety coś trzeba zrobić, no. Yy, uzupełnimy kurom yy, paszy. Więc czekajcie, ja sobie tutaj odłożę telefon. Was też. Dzisiaj was tak postawię. Ok. Cyk. No i pyk. Czekajcie. Yy, dobra, uzupełniamy to. Już trzeba. Więc bierzemy to. I zaraz wam jeszcze pokażę. Yy, pokażę wam kurczęta. Jutro, jak wy to widzicie. Yy, czyli wy to widzicie yy, siedemnastego, yy, siedemnastego kwietnia, to tych kurczaków już ode mnie i dziś, jutro wyjedzie, yy, proszę państwa, dwadzieścia osiem, więc zostanie mi tam paręnaście sztuk do podchowania. Same kurki do zostawienia wtedy, a kogutki na sprzedaż oczywiście, no bo koguta na razie nie potrzebuję, no ponieważ mam tego swojego leghorna i na razie, no na razie mi nie trzeba. Potem będę zmieniał, ale to temat przyszłości, melodia przyszłości, więc, więc jeszcze, yy, jeszcze nie. No i tak, kupuję kurki, trzy kurki kupuję, yy, przez parę dni tutaj będą siedzieć chwilę, no żeby wiecie, od stada były odłączone. Potem może pójdą yy, do kacznika, zobaczymy, ale najprawdopodobniej będą tutaj siedzieć cały czas i no i tutaj będą miały tą tą kwarantannę, tak to się nazywa. E, dobra, Teraz sobie zabierzemy to. Trzeba już schować. Słoik zamknięty. Tutaj trzeba otworzyć. I tutaj bierzemy jeden wkład na jajka przepiórcze. No i trzeba go uzupełnić. Teraz coś się słabiej niosą przepiórasy, ale to trudno, zdarza się. No i pyk, mamy y, pięć jajeczek. No, zamknij się tutaj. Cyk. Cyk. Ok. No i co? Lecimy zaraz do kurcząt. Pokazać wam co i jak. Ale sobie przeliczymy jeszcze tylko y, kuraki i kaczaki. I zobaczymy, czy jakieś jajka jeszcze tam są. Nie, nie ma chyba. Czekajcie, bo na GoPro sobie zobaczę, czy wy coś, cokolwiek widzicie. Ale nie, nie, nie chce mi się podgląd odpalić, więc chyba widzicie, czy tam coś jest. Nie ma. Więc dobra, liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, yy, dwa. No. Mam nadzieję, że kaczucha siądzie. Ok. I tutaj możemy sobie zamknąć. Na dwa razy oczywiście. I a, jeszcze możemy w sumie zobaczyć, czy tu się jeszcze ta końcówka paszy tej dla przepiórasów zmieści. O, do tego wiadereczka. Czekajcie, się zablokowało chwilowo, ale to już, już nie. Dobra. Mówcie, czy się zmieści, bo ja tak nie widzę. Sypie się to w ogóle? Jeszcze troszkę. Dobra. To i tak się teraz nie zmieści. Nie będę przeładowywał tego, bo...
Okej. No tyle się zmieściło. Jeszcze by tam z dwieście gram weszło, ale trudno już. Kurki zamknięte. Zamknięte. I przenosimy się właśnie do kurcząt. No a u kurcząt jest tak na razie. E, no co mówić mam więcej. E, wy, wyjeżdża jutro ode mnie e, dwadzieścia osiem sztuk. E, ja się cieszę, dla mnie zarobek. E, fajnie. <coughs> Po trzynaście złotych sprzedaję. Myślę, że to jest fajna cena. <coughs> Następnym, <coughs> przepraszam. Następnym razem może takie jednodniówki sprzedam. Piszcie ceny w komentarzu za czystorasową zielononóżkę kuropatwianą. Taką e, jedno, jednodniówkę, po ile byście sprzedali. E, no i co? Mam dla nich ziemniaka, dałem im przed chwilką. No więc, więc yy, dam im jeszcze jednego. Tutaj, czekajcie, tylko sobie tak GoPro przytrzymam. O! Gdzie to jest tu? O, patrzcie. No, poczuły co to jest ziemniak i, i się do tego mrowią, także fajnie. No, zostają u mnie te z moich jajek i cztery zielonóżki. Także piszcie właśnie te ceny za jednodniówkę, zielononóżkę i przenosimy się jeszcze do mączników. No, mączników tak jest, więc tutaj nie zaglądałem chwilę. Można powybierać te właśnie o poczwarki. O, cyk, cyk, cyk. Tak. No widzicie. Tutaj będę jeszcze robił miejsce dla żuków. O, widzicie. Ja wam coś pokażę. Macie tak mącznika, potem macie poczwarkę, a po poczwarce macie robaczka. I takiego oto właśnie robaczka dajemy tutaj. No i widzicie, ile, ile ich jest tutaj. Więc tutaj można odstresowująco sobie przyjść, powybierać takie właśnie y, poczwarki. Fajne to jest, mi się to podoba. Lubię sobie tak przyjść i powybierać. O, widzicie, trochę ich już jest. Potem tam wrzucić. Widzicie, ile ich jest. Hop, hop, hop. Tu jakiś żuk. No jest ich tu trochę.
Jest co robić. Trzeba im marchewkę już dać. Ale będą miały kury potem jedzenie, jak to się rozrośnie fajnie. No. I ja już niestety muszę kończyć ten odcinek, ponieważ <clears throat> muszę go jeszcze dzisiaj zmontować i wrzucić na, na szesnastą zero zero dla was jutro. Więc nie przedłużam. Trzymajcie się. Do następnego. No i cześć.